Bardzo ważny jest ton głosu. I tym naszym spokojem trochę też dzieci mogą się zarazić, w tym sensie, że jeżeli zrobilibyśmy odwrotnie, czyli jest podniesiony głos, nasze zdenerwowanie, no to myślę, że trudno będzie znaleźć wspólne jakieś takie rozwiązanie i, i trudno będzie uspokoić taką sytuację.
My możemy się różnić od siebie i to wcale nie jest złe. Każdy ma prawo mieć swoje zdanie, każdy ma prawo wyrażać te zdanie, tylko ważne jest, żebyśmy robili to w taki sposób, żeby nie zaburzać granic drugiej osoby. Bo tak naprawdę tylko wtedy, kiedy stykamy się z osobami o odmiennych poglądach od nas, jesteśmy w stanie rozwijać się.
Dzień dobry kochani, witamy jak zwykle w poniedziałek. Rozmowy terapeutyczne, kolejny odcinek. Dzisiaj z Anią porozmawiamy trochę o rodzeństwie, bo tak jak zapowiadałyśmy tydzień temu, temat trochę o, neu- o neutralności rodzicielskiej, w jaki sposób ta neutralność pomaga, czy zawsze tą neutralność trzeba zachowywać. No i temat rodzeństwa jest właściwie aktualny i będzie aktualny zawsze. Ja jestem akurat przedstawicielką tej grupy, która rodzeństwa nie ma i jestem też mamą dwójki dzieci, więc to jest dla mnie bardzo ciekawe odkrywanie, w jaki sposób te relacje się kształtują, jak one wyglądają. No i tak trochę z mojego takiego prywatnego podwórka mogę powiedzieć, że miałam takie wyobrażenie i taką myśl, że rzeczywiście można być takim rodzicem dla na przykład dwójki dzieci, żeby dzieci się nie kłóciły, żeby się wspierały, żeby się kochały, żeby sobie zawsze pomagały. No rzeczywistość okazała się troszeczkę inna i mimo moich olbrzymich starań, no nie zawsze się to udaje, no i te kłótnie, awantury pojawiają się. No i muszę powiedzieć, że przez długi czas no miałam sporo do siebie takiego żalu, że na pewno robię coś źle, coś nie tak, popełniam jakieś błędy i nie, nie bardzo wiedziałam, od której strony do tego podejść. I dzisiaj właśnie jest taki odcinek, żeby też pomóc no nie tylko takim rodzicom jak ja, którzy nie mają rodzeństwa, ale też takim um, rodzicom, którzy by chcieli się czegoś więcej dowiedzieć o relacjach między, między dziećmi i w jaki sposób no, wspierać dzieci, żeby tej rywalizacji nie było. Um, Kiedyś w jednym z odcinków mówiliśmy o tym, że sprawiedliwie to nie znaczy porówno. I może przypomnimy dzisiaj, co to tak naprawdę znaczy i że czasami to porówno to nie, to nie jest dobrze.
Dokładnie tak. Sprawiedliwie nie znaczy porówno, bo sprawiedliwie to jest wtedy, kiedy dajemy dzieciom tyle, ile one potrzebują i mogą sobie przetworzyć i wykorzystać.
To jest bardzo ważne, żeby nie uczyć dzieci, żeby wszystko dokładnie na pół dzielić, bo to nie jest ani dobre dla nas, ani dobre dla nich w ich dalszym rozwoju. I jak sobie słucham o tym, co, co ty mówisz, że budził się w tobie taki, takie jakieś poczucie, że jednak nie podołałaś, dlatego że ta rywalizacja czy te kłótnie się pojawiają, to myślę sobie od razu o tej pułapce, o której czasem mówimy, że my przez to, że bardzo kochamy swoje dzieci, bardzo chcemy, żeby one zawsze były w komforcie. Ale już wiemy, że nie tylko ten komfort jest dzieciom potrzebny, ale pewien poziom frustracji i trudności też jest potrzebny, bo jest rozwojowy. I tutaj bardzo ważne jest to, żeby podkreślić, że to, że dzieci mają między sobą konflikty, to nie znaczy, że się nie kochają i nie będą się wspierać. Myślę, że każdy z nas zna taki obraz rodzeństwa, kiedy w domu tam latają przedmioty i dzieciaki krzyczą na siebie i wydaje się, że są najgorszymi wrogami, ale w momencie, kiedy razem wychodzą do świata, są swoimi największymi obrońcami. I o to tak naprawdę, wydaje mi się, chodzi, jeśli myślimy o takich relacjach między rodzeństwem, żeby oni na sobie trochę uczyli się rozwiązywać różne konflikty i żeby kiedy wychodzą razem w ten świat pozadomowy, byli dla siebie wsparciem i taką pomocą w, nazwijmy to, walce z całym światem.
Z całym światem. Ale padło z twoich ust kilka razy słowo konflikt i myślę, że warto powiedzieć o tym, że podstawową taką nauką, jeżeli chodzi o, o opiekowanie się rodzeństwem i wychowanie więcej niż jednego dziecka, to jest to, żeby przekazać taką informację, że konflikt jest rzeczą naturalną. Konflikty się zdarzają, natomiast konflikt nie jest, żeby nie podchodzić do konfliktu w ten sposób, że ktoś musi wygrać. I też rola rodzica jest, no taka bym powiedziała, bardziej jako mediatora. A mediator to jest osoba, która no, z definicji nie staje po jakiejkolwiek ze stron na etapie rozwiązywania tego konfliktu, tylko żeby zawsze mówić, że konflikt to jest informacja o tym, że mamy sprzeczne zdanie na jakiś temat, być może czyjeś potrzeby nie są realizowane i żeby o tym rozmawiać. I tak naprawdę konflikt, rozwiązanie konfliktu nie polega na tym, żeby powiedzieć, że tak, ty miałeś rację i teraz będzie tak, jak ty chcesz.
Czyli rolą rodzica nie jest tutaj wybrać, która ze stron rodzeństwa ma rację i powinna osiągnąć sukces w, w danym zdarzeniu, tylko dać dzieciom przestrzeń na to, żeby one, szczególnie kiedy już są troszeczkę starsze, wypracowywały sobie sposoby rozwiązywania tych sytuacji. I to, co ty mówisz, jest super ważne, żeby właśnie pokazywać, że my możemy się różnić od siebie i to wcale nie jest złe. Każdy ma prawo mieć swoje zdanie, Każdy ma prawo wyrażać te zdanie, tylko ważne jest, żebyśmy robili to w taki sposób, żeby nie zaburzać granic drugiej osoby. Bo tak naprawdę tylko wtedy, kiedy stykamy się z osobami o odmiennych poglądach od nas, jesteśmy w stanie rozwijać się.
Dokładnie.
Taka arena ro- rodzeństwa, myślę, że jest właśnie taką, takim miejscem do tego, żeby czerpać bardzo dużo z tej opozycyjnej strony, bo tak jak wszyscy wiemy, rzadko jest tak, że to rodzeństwo ma zgodne zdanie i zawsze będzie się dogadywało.
I że, są, że dzieci są do siebie podobne i lubią to samo, lubią w to samo się bawić.
Mhm.
Ja myślę, że w, w takich sytuacjach na pewno bardzo mm, może być pomocne porozumienie bez przemocy. No, też wielokrotnie o tym w naszych rozmowach mówiłyśmy, że y, oczywiście mniejsze dzieci nie mają jeszcze takich zdolności wyrażania własnych uczuć i potrzeb i tego mm, należy ich uczyć. I właśnie porozumienie bez przemocy jest taką techniką, która, która może pomóc w tym, w jaki sposób o swoich potrzebach i o swoich emocjach mówić. Więc warto w sytuacji, w sytuacjach konfliktowych nawet zamodelować trochę taką rozmowę i na pewno porozmawiać z każdym z dzieci oddzielnie i pomóc sformułować taki przekaz do rodzeństwa. Czyli na przykład, kiedy zrobiłeś to i to, zdenerwowałem się albo poczułem złość, dlatego że mi zależało na tym, żebyśmy teraz bawili się w inną zabawę. No to jest taki przykład z, z takiego bardziej pola tych młodszych dzieci.
Mhm.
Oczywiście na początku, jeżeli zaczynamy stosować tą technikę, ona może trochę sztucznie wyglądać, bo y, oczywiście potrzeba czasu i takiej wprawy, żeby, żeby to było naturalne, więc warto się opierać na pewno w przypadku tej techniki na faktach, czyli mówić o tym, co się wydarzyło dokładnie, nie wspominać jakich, jakichś przeszłych kłótni, tego, co się działo tydzień temu, czyli miesiąc temu, tylko żeby skupić się na tej sytuacji, która w danym momencie nas zaskoczyła jako rodzica, no bo każda kłótnia no pewnie nie jest, nie, nie jest, nie jest czymś, co byśmy chcieli, żeby codziennie się pojawiało, więc taka każda kłótnia może być jakimś takim zaskoczeniem dla nas, ale wtedy warto zachować zimną krew, policzyć do dziesięciu. I czasami zdarza się tak, że to dziecko, które najbardziej płacze i, i pierwsze do nas przybiega, no nie zawsze jest tym najbardziej poszkodowanym w takiej sytuacji. Czasami dziecko, które właśnie nic nie mówi, no, a odpowiedziało w sposób jakiś taki nie, nie, nie do końca akceptowalny społecznie, to było tym, tym pierwszym pokrzywdzonym. Więc to myślę, że warto porozmawiać z każdym z dzieci oddzielnie I, no i spróbować pomóc w sformułowaniu takiego przekazu do, do drugiego człowieka, tak? Do, do drugiego brat, do, do brata czy do siostry.
Myślę, że jeżeli chcemy się przyjrzeć konfliktowi i temu, co możemy robić w takiej sytuacji, to ważny jest ten czas przed i po tak naprawdę. Bo w samym momencie, kiedy są takie bardzo wysokie emocje i trudne do przeżywania, to my nie bardzo jesteśmy w stanie nic zrobić. Jesteśmy w stanie zrobić jedną bardzo ważną rzecz, czyli zapewnić bezpieczeństwo naszym dzieciom.
Mhm.
Czyli nie, nie doprowadzić do tego, żeby ta sytuacja doszła do takiej eskalacji, że tam wejdą rękoczyny na przykład, tak? Czyli w momencie, kiedy widzimy te bardzo silne emocje i widzimy, że tam już jest na granicy, że zdrowie jest zagrożone, no to musimy po prostu te dzieci rozdzielić. I to jest wtedy nasza rola. A rolą rodzica w takim kształtowaniu umiejętności radzenia sobie z trudnościami wynikającymi z, tem, z tego, że mamy inne zdanie na przykład, to jest to, żeby zanim wystąpi konflikt, uczyć dzieci, w jaki sposób można właśnie wyrażać emocje, opowiadać o sobie, żeby się skupiać na, na tym, co się realnie wydarzyło, a nie jakby tworzyć i dopowiadać intencje drugiej osoby. Czyli takie ćwiczenie na sucho, na przykład właśnie tego porozumienia bez przemocy, bo tak jak mówisz, na początku te komunikaty są takie bardzo abstrakcyjne. My słyszymy, że to jest coś nie tak, bo to jest zupełnie niezgodne z taką naszą intuicją. I tylko w momencie, kiedy przećwiczymy sobie na sucho ileś tam naście razy taki komunikat, to w momencie trudnych emocji jesteśmy w stanie po to sięgnąć. Czyli zanim nastąpi taka trudność, ćwiczymy i modelujemy z dziećmi, a później, jak już opadną emocje, to ważne jest to, co zrobimy z, z tymi dziećmi i z tą ich re, relacją jakby już po. Czyli dajemy przestrzeń na to, żeby wrócić do tej sytuacji. Możemy wesprzeć, żeby opowiedzieć sobie o tym, co się wydarzyło, opowiedzieć sobie o tym, co czuliśmy i poszukać tego rozwiązania. Czyli tak jak powiedziałaś na samym początku, nie ja wygrałem, czy ty wygrałeś, czy moja, moja wina, czy moja wina, tylko co my możemy właściwie teraz z tym zrobić.
Mhm, czyli na przyszłość co możemy zrobić inaczej.
Mhm.
Nie na zasadzie ty przegrałeś, bo, bo to była twoja wina. No i wtedy na pewno jedno z dzieci czuje się takie troszeczkę porzucone i, i to, to nie wpływa dobrze na relacje, tylko żeby się zastanowić, co na przyszłość można zrobić dobrze. Kolejną ważną rzeczą, o której myślę, że też warto wspomnieć, to jest to w momencie, kiedy my wchodzimy w ten konflikt, no, żeby zachować jednak zimną krew. Bardzo ważny jest ton głosu. I tym naszym spokojem trochę też dzieci mogą się zarazić, w tym sensie, że jeżeli zrobilibyśmy odwrotnie, czyli jest podniesiony głos, nasze zdenerwowanie, no to myślę, że trudno będzie znaleźć wspólne jakieś takie rozwiązanie i, i trudno będzie uspokoić taką sytuację. Natomiast nasz Ton głosu w miarę zniżony, spokojny, spokojna rozmowa też spowoduje, że dzieci troszeczkę tą, tą naszą energię y, przejmą i też będą takie bardziej otwarte do takiej spokojnej rozmowy, bo zobaczą, że rodzic y, też jest spokojny i, no i też rodzicowi zależy na, y, na rozwiązaniu konfliktu.
I tutaj mi się y, przypomina taka bardzo ciekawa moim zdaniem metafora takiego dziecka, które jest w, w tych trudnych emocjach i w złości. Kiedyś usłyszałam, że takie dziecko w złości to jest dziecko na rozbujanej łódce. Jeżeli rodzic chce uciąć te emocje to, y, i jakby zastopować od razu, powiedzieć stop, nie możesz tak robić, to to jest trochę tak, jakbyśmy tą łódkę zatrzymali y, jakby w sekundę, no i wiadomo, że siłą rozpędu to dziecko nam wylatuje z tej łódki. I to, co rodzic powinien zrobić, to jakby wejść w tą łódkę i powoli tą łódkę y, uspokajać.
Stabilizować.
I to jest właśnie to, co ty mówisz, że dajemy taką przestrzeń naszych spokojnych emocji, czyli my wchodzimy, mówimy spokojnie, pokazujemy, że to można wyciszyć, y, że tak, widzimy, że wydarzyło się coś trudnego, ale te emocje muszą opaść, żebyśmy mogli coś dalej y, z tym zrobić.
I kolejny jeszcze temat przy okazji konfliktów. Czy zmuszać do przepraszania?
Ja w ogóle jak pracowałam jeszcze w przedszkolu, to wypracowaliśmy sobie w grupie taką metodę, że nauczyciel nigdy nie narzucał, co jest formą przeprosin. Wprowadziliśmy taką formę, że jeżeli już tam się wydarzył jakiś konflikt i doprowadziliśmy do tego, że te dzieci usiadły, porozmawiały, to nigdy dos- dorosła osoba nie mówiła, no to w ramach przeprosin to masz albo nie wiem, powiedzieć przepraszam, albo narysować obrazek. Tylko było pytanie, co ta druga osoba może dla ciebie zrobić, żebyś poczuła się z tym dobrze. I okazuje się, że dla jednego to będzie zrobienie rysunku, dla drugiego to będzie powiedzenie przepraszam, któryś, któreś dziecko może powiedzieć, że a to w sumie to już jest wszystko okej i w ogóle nic nie potrzebuje.
Mhm.
E, czy, czy podać rękę, czy, czy zrobić cokolwiek.
Czy podanie ręki na przykład.
Jakby ta pula możliwości jest dużo szersza niż nam się wydaje. I w momencie, kiedy my będziemy narzucać takie rozwiązanie, to będziemy wpychać dzieciom do głowy, że jeżeli ktoś zrobi tak, to ty musisz poczuć ulgę. A to to dziecko musi wiedzieć, co musi się, musi się wydarzyć i czego ono w tym momencie potrzebuje.
No też trzeba powiedzieć, że to, y, przepraszanie też wiąże się z y, takim trudnym uczuciem, jakim jest wstyd. Bo jeżeli y, zmuszamy do przepraszania, no to sugerujemy, że to była twoja wina. No i to dziecko na pewno w takim poczuciu wstydu jeszcze zmuszone będzie bardzo dużym. Wstyd jest jednym z najgorszych uczuć, jaki towarzyszy nie tylko dzieciom, ale i dorosłym. Najtrudniej się ze wstydem mierzyć, więc warto, jeżeli już mówimy o przepraszaniu, nawiązać do tego w sytuacji, kiedy już emocje opadną, kiedy już doszliśmy do tego, co było zarzewiem tego konfliktu i kiedy już doszliśmy do tego, jakie każde z dzieci miało potrzeby w danym momencie. Bo może się okazać, że no, niewypowiedziane, niezakomunikowane potrzeby, gdzieś tam tłumione w środku, mogą potem eskalować w postaci najpierw może jakiegoś lęku, a potem właśnie agresji. Więc z reguły ta agresja, jeżeli u dzieci występuje, no też i u dorosłych, ona się trochę też zaczyna od takiej emocji, jaką jest lęk.
Mhm.
Że czegoś się boimy, boimy się coś powiedzieć, boimy się coś zrobić, albo boimy się też reakcji na przykład dorosłego. I to też jest bardzo ważne, że jeżeli w, w takiej spokojnej rozmowie wyjdzie, że no, zrobiłem tak, ponieważ bałem się twojej reakcji, informacja do rodzica, no to też warto się nad tym zastanowić i, no i też trochę pogłębić ten temat, tak? Dlaczego się mnie boisz, w jakich sytuacjach i co to o mnie mówi, bo czasami jest tak, że rodzice robią coś zupełnie jakby tak, no, nieświadomie. Czasami jest tak, że na przykład y, mówią głośno, bo im się wydaje, że mówienie głośne spowoduje, że dzieci nas lepiej zrozumią. A czasami nawet lekko podniesiony ton głosu jest odbierany przez dzieci jako krzyk.
Dokładnie tak jest.
No ale tutaj znowu dotykamy też tego tematu um, bezpiecznej relacji i bezpieczeństwa w rodzinie. Warto też, żeby zastanowić się, na ile czujemy się my bezpiecznie jako rodzice w tej, w tej rodzinie, w tym naszym, tej, tej najmniejszej takiej społeczności i w jaki sposób to bezpieczeństwo budujemy dla dzieci. Bo też niewypowiedziane pewne rzeczy czasami wynikają z tego, że nie czuję się bezpiecznie, bo nie mogę powiedzieć o tym, co jest, co jest mi potrzebne, co jest dla mnie ważne.
A taki stan powoduje, że tych konfliktów mhm. będzie coraz więcej i jakby przyczyna będzie przerzucana, bo dzieci będą się mhm. kłóciły o zabawki, ale tak naprawdę u środka tej sytuacji jest to, że one mają jakieś niezaspokojone potrzeby bądź czują lęk. Mhm. A wracając jeszcze na chwilę do samego słowa przepraszam, to myślę, że też bardzo ważne jest to, żebyśmy pamiętali, żeby tego słowa nie zdewaluować, żeby to słowo naprawdę miało wartość i znaczenie. I jak będziemy zmuszać dzieci do tego, żeby mówiły przepraszam, to to przepraszam nie będzie nic znaczyło, bo jakby stanie się tylko słowem, które wypowiadamy w stosunku do drugiej osoby.
A jeżeli dziecko samo zdecyduje się powiedzieć przepraszam, bo poczuje ten jakiś wstyd czy swoją winę i to przepraszam będzie się jednocześnie łączyło z chęcią naprawy tej sytuacji, czy poprawy swojego zachowania, czy wyciągnięcia jakichś wniosków, to to będzie przepraszam, które będzie padało dużo rzadziej, ale ono też będzie miało dużo większe znaczenie. I myślę, że fajnie też jest zwracać uwagę na to, że przepraszam nie jest tak ważne, jak to, co my zrobimy z daną sytuacją. I, tu, i tutaj też mi się przypomina taki, czasem to jest w formie mema, czasem to jest w formie opowiadania, że mówimy u, upuść szklankę na podłogę i powiedz jej przepraszam. To przepraszam nie sklei z powrotem szklanki, tak? Czyli ważniejsze jest to, żebyśmy zebrali te kawałki i je skleili, niż żebyśmy stali i rzucali tylko słowa.
No i żebyśmy też uważnie słuchali tego, co do nas mówią dzieci. I, i żeby też wsłuchać się w to, jakie są ich potrzeby na dany moment. No też z rodzeństwem jest tak, że mm, szczególnie jak jest dwójka w bardzo podobnym wieku, no to trochę ta rywalizacja czasami o uwagę mamy występuje. I też nie tylko uwagę mamy, ale taty, ogólnie opiekunów. I to też warto być uważnym na to, żeby no, w, w jakiś sposób tej rywalizacji o uwagę nie wspierać. Albo też jeżeli ją zauważamy, no to żeby też próbować przekazać i zapewnić dzieci o tym, że, że je bardzo kochamy i jedno, i drugie dziecko i że tak naprawdę o tą uwagę nie muszą rywalizować.
Myślę, że w tym jest pomocne też takie samo uświadomienie sobie, że nie da się kochać dwóch osób dokładnie tak samo, bo każdy jest inny i żebyśmy nie wiem co robili, to ta miłość, czy w ogóle taka relacja z jednym człowiekiem będzie inna niż z drugim człowiekiem. I to nie znaczy, że ona będzie lepsza albo gorsza. Ona po prostu jest inna. Jeżeli w nas pojawi się akceptacja do tego, to myślę, że też łatwiej będzie nam te relacje równoważyć i zapewnić szczerze obie strony, że każda z nich jest równie ważna. Chociaż możemy się trochę inaczej do nich odzywać, że możemy trochę innych rzeczy od nich wymagać, czy jakąś inną, inny czas im zapewniać, tak? Czy jakieś inne aktywności z nimi robić. Ale to, że to jest inaczej, nie znaczy, że jest gorzej.
Na koniec jeszcze taka ważne zdanie. Uważam, że też warto, warto to praktykować na tyle, na ile to jest możliwe, aby każde z dzieci miało taką szansę i możliwość spędzania czasu z rodzicem trochę oddzielnie, indywidualnie.
Indywidualnie. Takie randki z dziećmi.
Takie randki z dziećmi to jest super sprawa i wtedy też w takich sytuacjach, kiedy jesteśmy w stanie no, takiego dobrego nastroju, dobrego humoru, sam na sam, czyli jed-, jeden na jeden można powiedzieć, no to wtedy w takich sytuacjach też y, y, trochę łatwiej jest rozmawiać o, y, o sytuacjach, które się dzieją w domu, ewentualnie jakichś konfliktach.
Mhm.
I bez obecności tego brata czy siostry czasami to nasze dziecko bardziej się otworzy i powie, y, jakie są trudności w tych relacjach. Więc y, my bardzo zachęcamy do takiego, y, do spędzania czasu z każdym z dzieci oddzielnie. Nie musi to być oczywiście cały dzień czy jakaś całodniowa wycieczka. To mogło, może być nawet wspólny spacer, pół godziny rozmowy, godzinę rozmowy, ale tak, żeby to dziecko czuło, że uwaga rodzica jest skupiona teraz w stu procentach na mnie i ten rodzic jest teraz dla mnie i teraz ze mną tylko rozmawia. I więc jakby to też, myślę, wpłynie na, na jakość relacji i to się na pewno przełoży też na, na jakość relacji właśnie między rodzeństwem. Także no nigdy nie będzie idealnie, wiemy o tym, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inny charakter, temperament, osobowość. No i to się w takim, czasami w takich domowych warunkach y, mocno ściera, tym bardziej, że rodzeństwo no, trochę nie wybrało samo, że, że, y, y, że mam takiego brata albo siostrę, tylko akurat tak, tak zdecydował los, że jesteśmy razem, więc y, no nie zawsze tak jest, że, no, że możemy sobie gdzieś w cudzysłowie wziąć ten plecak i pójść do gdzieś zupełnie indziej, tylko no, musimy jakby w tej, tej naszej rodzinie funkcjonować. Um, Aniu, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. A w następnym odcinku poruszymy mm, też ważny temat, temat parentyfikacji.
I ja dziękuję.
Powiemy, co to jest i, no i dlaczego tej parentyfikacji lepiej unikać. Także zapraszamy serdecznie już za tydzień i do zobaczenia.
Do zobaczenia.